No i teraz znowu, no jeżeli wiesz, jemy byle jak, kupujemy żywność, która jest, to się tak ładnie teraz mówi, że ona jest wyjałowiona. No trochę jest, tak, no nawet bardzo, no wiesz, no kiedyś się faktycznie biegło, wyrwało się marchewkę z ziemi, jadłeś trochę w ogóle z ziemią tą marchewkę i to było super, dostarczałeś też fajnych bakterii, które wspierały też produkcję różnych witamin naturalnie w twoim organizmie, no i działo się, było fajnie, plus budowałeś, zwiększałeś odporność swojego organizmu. Teraz mamy to wszystko takie wyjałowione, czyste, wiesz, no możemy zacząć w ogóle od tego, że mamy tak szczelne okna, że badania pokazują, że przez szczelność okien jest więcej alergii u dzieci się rozwija, no bo jednak jest mniejszy kontakt układu odpornościowego z bodźcami, które mogą pozwalać na rozwój tej odporności, czy w ogóle chowamy czysto, nie wiem, czy kojarzysz, w ogóle też były takie badania, które pokazywały, że ten taki typowy chów szwedzki, taki hiperczysty i sterylny, powodował potem bardzo duże osłabienie w ogóle układu odpornościowego u dzieciaków, no i potem zaczął się ten boom, żeby wrzucać dzieciaki do kałuży z błotem. No i wiesz, no, temat jest bardzo trudny. Fajnie by było, gdyby ta żywność była taka bogata we wszystko to, co z definicji tam powinno być, no ale wiadomo, że to jakby tutaj dużo elementów ma wpływ, tak? No bo zobacz, nie wiem, patrzymy sobie na pomidora. Wszyscy byśmy sobie życzyli, żeby pomidor miał wszystko, żeby miał potas, likopen, no witaminę C, no w ogóle jeszcze mnóstwo innych rzeczy. No ale my wiemy, że to tam powinno być, jeżeli ten pomidor rósł sobie na pełnym słońcu, w idealnej glebie, był podlewany, nie było suszy i tak dalej, i tak dalej. A jeżeli jest hodowany przemysłowo w szklarniach, na wacie, podlewany jeszcze, żeby szybciej rósł różnymi fajnymi rzeczami, no to co tam jest w środku?